Cześć, w dzisiejszym filmie mam dla Was krótką pogadankę na temat mojego ostatniego wyjazdu na targi Beauty Forum do Warszawy. Jeżeli śledzicie mojego Facebooka, to mogliście zauważyć, że jechałam tam z Karoliną Zientek i przy okazji wyjazdu miałyśmy możliwość nagrać dla Was film z odpowiedziami na Wasze pytania, więc film pojawi się w dwóch częściach. Jedna część będzie u mnie na kanale, druga część będzie u Karoliny. Śledźcie Facebooka, jeżeli nie chcecie go przegapić. Oczywiście poinformujemy, kiedy się pojawi. Wracając do targów, pokażę Wam tutaj krótką relację, jak to wygląda na żywo. Pokażę Wam też, co kupiłam, więc jeżeli jesteście ciekawi, czy jestem zadowolona z zakupów, czy też średnio, to oglądajcie dalej. Cześć, mamy już niedzielę rano, wyruszamy z Karoliną na targi, więc zabieramy oczywiście Was ze sobą, pokażemy Wam jak najwięcej się da. Zobaczymy, czy będzie coś ciekawego, więc chodźcie.
I powiem Wam tak, najbardziej zadowolona jestem, że na tej edycji targów udało nam się z Karoliną załapać na pokaz makijażu wizażystki firmy Kryolan. Ta dziewczyna wydała przepiękną książkę ze swoimi makijażami, którą można było kupić właśnie na stoisku Kryolan z autografem. Ja się nie zdecydowałam, ale tutaj Wam nagrałam kawałeczek, jak ta książka wygląda. No przepiękne makijaże. I to było w sumie najfajniejsze na tych targach, ale jestem bardzo zawiedziona, jeżeli chodzi o to, co można było tam kupić, ponieważ edycja zimowa była bardziej pod kątem makijażu, a ta edycja była taka bardzo pomieszana. Było mało makijażu, dużo fryzjerstwa i dużo spraw paznokciowych. Więc tych stoisk, których się spodziewałam, niestety nie było. Nie było Make Up Forever, nie było za dużo stoisk z rzęsami. Na tym mi najbardziej zależało, więc trochę jestem zawiedziona. Jeżeli chodzi o moje zakupy, to kupiłam właśnie w Kryolanie spray utrwalający makijaż, ten granatowy, większy, ponieważ on ponoć różni się od tego białego, z którego nie jestem zadowolona, więc zobaczymy. I kupiłam dwie pary rzęs na stoisku Ardell Demi Wispies, ponieważ te dwie pary kosztowały 20 zł, więc spoko cena. Tych rzęs nigdy u mnie za dużo, więc to ok. I w sumie na tym moje zakupy z całych targów się kończą, więc no tak średnio jestem zadowolona, bo spodziewałam się, że kupię więcej, a też nie chciałam kupować na siłę, bo to jest kompletnie bez sensu. Ale po targach wybrałyśmy się oczywiście z Karoliną do Maka. Zrobiłam zapas mojego korektora Pro Longwear w odcieniu NC15, bo to u mnie schodzi jak woda. I na pocieszenie kupiłam sobie też szmineczkę z Maka w odcieniu Syrup. Jakoś tak. Jest to wykończenie laser i mamy tutaj taki piękny, jagodowy róż, idealny na co dzień, na jesień i zimę, więc z tego jestem bardzo zadowolona, ale ogólnie z zakupów jestem tak średnio zadowolona. I powiem Wam szczerze, że jeżeli wybieracie się na targi stricte pod kątem makijażowym, to zdecydowanie wybierzcie te zimowe, są o wiele lepsze, ponieważ teraz było więcej fryzjerstwa i więcej spraw paznokciowych, więc dla makijażowych świrów to troszkę lipa. Gdybym teraz miała drugi raz jechać na targi, to zdecydowanie bardziej Zdecydowanie wolałabym sobie odłożyć więcej kasy i pojechać na IMATS do Londynu, żeby zobaczyć, wiecie, to w takiej większej formie, żeby pokupować te kosmetyki, które są u nas w Polsce niedostępne. No ale to się też równa z większymi kosztami, więc no zobaczymy. Mam nadzieję, że w przyszłym roku mi się uda. Jeżeli byliście na tych targach, to dajcie mi znać, czy macie podobne odczucia do mnie, czy jesteście zadowoleni, czy też nie. I dajcie znać, co kupiliście. Bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, widzimy się już w kolejnym filmie. Czekam na Wasze komentarze, buziaczki. Pa, pa.